Zofia Romaszewska, członkini kapituły nagrody, rzuciła mandat i powiedziała, że nie będzie, występuje, nie chce brać w tym udziału. I wtedy słyszałem w którejś z telewizji, bodaj chyba w TVN24, jedna dziennikarka powiedziała i podając tą informację, powiedziała tak: Zofia Romaszewska, żona pisowskiego senatora, rzucili tak dalej. I sobie pomyślałem, na miłość boską, ty idiotko, Zofia Romaszewska swoją biografią obdzieliłaby tabun takich idiotek jak ty, a nie, że musi przypominać, że jest żoną senatora takiej czy innej partii. Oczywiście szanując bardzo Zbigniewa Romaszewskiego, bohatera też tamtych czasów, jednak moim zdaniem nie wiedzieć, co Zofia Romaszewska w 70. latach robiła, jak pracowała dla robotników w Radomiu, w Ursusie. Ona mówi, angażowała się wtedy po 76 roku, wspomina tamten czas, mówi: Panie Janku, ja nigdy nie wiedziałem, że plecy ludzkie mogą być koloru granatowego. Tak, bo takie zobaczyła obrazy w Radomiu robotników po ścieżkach zdrowia, którzy wtedy strajkowali w 76 roku, tak? Jeździła do nich z pomocą, to byli ludzie, którzy najpierw zostali potwornie pobici, a potem wyrzucani z pracy, byli bez środków do życia, organizowali wtedy zbiórki i wtedy powstał Komitet Obrony Robotników, KSS KOR. KOR, do której zakładał Antoni Macierewicz, Zofia Romaszewska, Zbyszek Romaszewski, Jacek Kuroń i inni. Dziś, co mówi Zofia Romaszewska, ona przez to, że już była jakby znana władzom, że jest opozycjonistką, oczywiście też zamykana bez przerwy na 4/8, rewizję, przeszukanie i tak dalej, ale przez to, że działali jawnie, że ona podpisywała się imieniem, nazwiskiem, zainteresowanie mediów wolnego świata, Radia Wolna Europa sprawiało, że był taki immunitet, że nie do końca chcieli od razu wszystkich pozamykać i gdzieś tam skazać na długie wyroki. Zofia później ukrywała się w stanie wojennym, ale powstające wtedy Radio Solidarność, bo jego współtwórczynią, korzystało z jej głosu. Ona swoim głosem na tych taśmach nagrywała po to, żeby ubecja nie mogła podrobić tych audycji. Bo o co chodziło? Przez to, że jest znana i jej głos był znany wtedy dla nas w stanie wojennym, myśmy rozpoznawali, że to mówi głos Zofii Romaszewskiej, tak? Wiedzieliśmy, że to jest autentyczna audycja. A te audycje były w różny sposób robione, to były nadajniki, zresztą najlepiej niech sama o tym powie.
Radio było dlatego takie ważne, że Podtrzymywało ludzi na duchu. Myśmy w piątek wielki rozrzucili ulotki, że będzie taka audycja o godzinie 9 wieczór, ponieważ nie mieliśmy pojęcia, jak duży będzie naprawdę zasięg odbioru. Prosiliśmy kolegów, żeby podali, żeby zamrugać. I całusieńkie miasto mrugało. O jednej godzinie wszyscy zaczęli gasić, zapalać światła. Oni tam stali na dachu, się tam popłakali na tym dachu. Ludzie z huty walczyli o pracowników Sądu Najwyższego, także myśmy byli po prostu solidarni. Ludzie poczuli się wolni i wystarczyło choć troszeczkę dodać im jeszcze, że się tak wyrażę, gazu i odwagi, to by naprawdę poszli bardzo do przodu. I to w sposób taki twórczy, bardzo odbudowujący nasz kraj. Nie wiem, dlaczego się nie używa takiego prostego słowa jak zdrada. Przecież to byli zdrajcy, ci ludzie, co nami rządzili. Przekaz pokoleniowy zapadł się w straszliwy sposób, dlatego że się okazało, że ci rodzice to po prostu byli frajerzy, więc o czym mieli oni opowiadać, że co, że siedzieli w więzieniu, czy że bez sensu wałkiem jakimś od malowania pokoju jakąś szpachlą robili gazetki, no to frajerzy. Elity naszego kraju zdradziły ten naród i ta zdrada spowodowała niesłychane zamieszanie wśród ludzi z poczuciem obywatelskim, bo przez dłuższy czas się uważało, że te elity to są właśnie ci, którzy dają wzór obywatela. I potem się okazało, że niestety nie jest to wzorzec żaden, a wręcz przeciwnie, są to ludzie, którzy często szkalują nasz kraj i w ogóle mają go w pogardzie. Teraz jest awantura o Smoleńsk. No na litość Boga jedynego, no przecież widać, że się dzieje coś niedobrze. Dlaczego jest kanonada, że to jest wariat tylko ślepej Smoleńskiej? No przecież odbyła się dokładnie powtórka z rozrywki. Już niezależnie od tego, co my tam byśmy nie uważali, to na pewno trzeba tego dociekać. I ta ludność wcale nie wie, że mogłaby się tego domagać. Jeżeli się bardzo coś chce osiągnąć, to nie ma przeszkód, żeby to osiągać. Wspólnota jest w stanie osiągnąć najwięcej, jeżeli jest przekonana do tego, co robi i że może to zrobić.
To od razu, jak mówimy o Radiu Solidarność, to puszczę wypowiedź Adama Borowskiego. Jego niektórzy mogą znać, ponieważ w momencie, kiedy wojska Federacji Rosyjskiej najechały Gruzję w sierpniu 2008 roku, to był pierwszy człowiek, który zorganizował pikietę Solidarności z narodem gruzińskim pod ambasadą rosyjską w Warszawie. A potem, kiedy przyjechał Ahmed Zakajew, przywódca narodu czeczeńskiego na uchodźstwie, jego premier emigracyjny, który mieszka w Londynie, w momencie, kiedy władze polskie zatrzymały go, ABW go schaltowała, wsadzili go do więzienia, ponieważ okazało się, że jest jakiś list gończy wysłany przez Sowietów, przez Rosjan Wiele lat temu za nim i traktuje się go jako terrorystę, gdzie kraje wolnego świata, Londyn, Dania, oczyściły go z jakichkolwiek zarzutów, jest wolny. Polskie władze w 2011 roku zaaresztowały tego dzielnego człowieka. Mówię o Ahmedzie Zakajewie. Adam Borowski też zorganizował natychmiast pikietę pod prokuraturą na Mokotowie i stał, dopóki Ahmeda nie wypuszczą. Dziś, no co mówi Adaś, żeby zrozumieć jeszcze dokładnie, bo on tam mówi takimi sygnałami, które nie każdy będzie tutaj rozpoznawał. Otóż <clears throat> Olga Lipińska to była osoba, którą znacie, reżyser kabarecików, generalnie szydzących z chrześcijaństwa, z polskości, naśmiewających się. To jedna z tych, które uprawiają od lat, od 20 lat tą tak zwaną pedagogikę obciachu albo pedagogikę wstydu. Tak? Otóż Olga Lipińska w stanie wojennym była prominentną działaczką telewizji, należała do tej grupy, która weryfikowała czy decydowała, którzy dziennikarze mogą pracować, a którzy nie. I w momencie, kiedy grupa aktorów zbojkotowała telewizję i nie chcieli pracować w telewizji reżimowej, tam gdzie faceci w mundurach występują, no to wystąpiła z takim racjonalizatorskim wnioskiem, żeby tym, którzy bojkotują, odebrać kartki na żywność. I w uznaniu zasług Urban Jaruzelski, Kiszczak dali jej dyrektorstwo Teatru Komedia w Warszawie. To jest jedna rzecz, o której chciałem, żebyście wiedzieli. Druga rzecz. Radio Solidarność wszystkie audycje swoje rozpoczynało sygnałem znanej powstańczej piosenki Siekiera, motyka, piłka, szklanka. I wtedy dopiero szła audycja. To był taki sygnał wywoławczy, zamiast tam, para, ta, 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 tam, para, prawda? To taki mieli swój sygnał. Często te audycje nie były grane z tych nadajników na wysokich blokach i wchodziły na częstotliwość na przykład telewizyjną czy radiową, ale również były grane z wielkich głośników w dużych, gęsto zaludnionych dzielnicach miast. Na przykład na ruchliwych skrzyżowaniach umieszczało się głośniki w drzwiach, w drzewach czy na dachach i te głośniki emitowały audycje po prostu na ulicy. Z tą wiedzą możecie już spokojnie oglądać, co mówi dzisiaj Adam Borowski.
Kiedy przyszła godzina próby, to po pierwsze zorganizowałem strajk. Po drugie, organizacja podziemna, w której byłem, oparta była o ludzi z mojego zakładu pracy. Jeżeli człowiek poczuje wolność, że może żyć inaczej, to już nigdy nie wróci, nie będzie chciał żyć w kajdanach. Dla mnie Solidarność była drogą do niepodległości. Nie wierzyłem w to, że to się stanie za naszego życia. Wiedziałem tylko jedno, że jeśli już mamy możliwość działać, to powinniśmy tak wyedukować społeczeństwo, że wtedy, kiedy uderzą, to my będziemy na tyle przygotowani, że w końcu kiedyś w jakiś sposób ich pokonamy. Nie miałem wizji jak, nie byłem wizjonerem, byłem tylko pracownikiem małego zakładu pracy, ale czytałem i chciałem, żeby ludzie czytali. Założyłem bibliotekę wydawnictw niezależnych.
Nasi ludzie z Politechniki dostarczyli środek chemiczny, taki cuchnący, niemiłosiernie. My ten płyn wykorzystywaliśmy właśnie do karania różnego rodzaju kolaborantów i donosicieli. Teatr Komedia, który osobiście zasądziłem, rzeczywiście nie prawdopodobieństwo cechą. W więzieniu 31 grudnia, smutny dzień dla każdego więźnia, bo nie wiadomo, ile tych lat będę siedział i tu nagle słyszymy siekierę motykę. Ludzie tam, żyjący na zewnątrz, narażają swoją wolność, organizując audycję Radia Solidarność dla nas, a my rzucamy się do kraty, do drzwi, walimy, krzyczymy Solidarność, Solidarność. To był absolutnie najpiękniejszy Sylwester w moim życiu. Zapomnieliśmy o tych ludziach, którzy wtedy się narażali, wtedy nie robili kariery, nie dostawali podwyżek. Oni teraz są na głodowych emeryturach i wielu tych ludzi, którzy dla Polski oddali najlepsze swoje lata, w tej chwili jest zupełnie na marginesie. Zastanawiam się często, jak jestem gdzieś w jakimś barze, ta młodzież kolorowa, czy w godzinę próby byłaby gotowa poświęcić swoje życie dla wolności, bo wolność nie jest dana raz na zawsze. Historia tego uczy.
Adam był jednym z tych, którzy dokonali jednej z najbardziej takich spektakularnych i znanych akcji podziemia w stanie wojennym, uwolnienie Janka Narożniaka. To była grupa pod dowództwem Jurka Bogumiła, Jerzego Bogumiła, którego zaraz świadectwo wysłuchamy. Polegało to na tym, że udało im się postrzelonego działacza Solidarności podczas kolejnych zadym ulicznych wyciągnąć z bardzo pilnie strzeżonego szpitala. Poprzez prosektorium udali, że to jest, zresztą zwłoki, udało im się wyjechać. Adam był jednym z tych, którzy prowadzili ten wózek z Jankiem Narożniakiem obok Jurka Bogumiła. Co Jurek opowiada o tym dzisiaj?
No miałem wysokie stanowisko, dobrze zarabiałem, ale ja nie znosiłem tego, że inni ci moi koledzy byli pomiatani. 1 maja myśmy zrobili swój pochód niezależny. Było na nim około 30 tysięcy ludzi. Odbili sobie na nas już 3 maja. Samochody rozjeżdżały ludzi, bili, pałowali nawet niewinnych przechodniów.
Następną akcją, w której uczestniczyłem, było uwolnienie postrzelonego Janka Narożniaka, którego kapral Bydłoń na placu Wilsona postrzelił. Kula przeszyła mu miednicę, no i zabrali go do szpitala na Banach. Po pewnym czasie stwierdzili, że należy go przenieść do szpitala więziennego na Rakowiecką. No ale doktor Jerzy Siwiec, który był szefem Solidarności tam i był tam wtedy głównym anestezjologiem, nie chciał się na to zgodzić. No i umówiłem się z nim na miejscu w szpitalu, żeby zobaczyć teren. Przed każdym wejściem stał uzbrojony policjant. Ale żeby wejść na blok operacyjny, to trzeba było przejść przez śluzę. Wchodzę i ten milicjant do mnie mówi, gdzie? A ja tak w ogóle na niego nie patrząc, po prostu go olałem. Mówię tu i wszedłem do śluzy. Wzięliśmy Janka, przełożyliśmy, przykryliśmy go prześcieradłem, łóżko odstawiliśmy i wyjechaliśmy. Struktura po uwolnieniu Narożniaka rozrosła się, mieliśmy prawie ponad 200 zakładów. Pieniądze zaczęły wpływać. Ludzie widząc jedną akcję, drugą akcję, no byli podbudowani. Wszystko nam wychodziło. Zbigniew Romaszewski. Ja go chciałem wyciągnąć z Rakowieckiej z więzienia. Przygotowałem akcję, chciałem się przekopać. Trzeba było wiedzieć, ile to metrów trzeba będzie zrobić takiego małego podkopu. Za to mnie zwinęli. Pisk z tyłu, pisk z przodu, trzy radiowozy, naraz patrzy lufa. Normalna lufa pistoletu skierowana we mnie. Wyciągnęli mnie z samochodu, rzucili mnie, to się mówi, pyskiem na maskę, skuli mnie w locie do tyłu i wrzucili do samochodu i na gaz i uciekli. Przychodzi prokurator i od razu z grubej rury. Odpowiada za karę śmierci. Podpisz. Ja mówię, nic nie podpiszę. Ja i tak wiem, że to ty. To ja mówię, no i dobrze, no. Nie żałuję tego, co zrobiłem. Pomimo, że ja sam mam bardzo małą emeryturę, ale mnie to nie przeszkadza, bo wartości inne są większe niż pieniądze.